Next speaker on behalf of the European Conservatives and Reformists Group, colleague Mrs. Klotz, the floor is yours.
Szanowni Państwo, sponsorowani przez wrogie rządy hakerzy zdalnie atakują europejskie szpitale, elektrownie atomowe, instytucje publiczne, także osoby publiczne. To nie jest science fiction, to powoli staje się rzeczywistością. Na geopolitycznej arenie pojawił się nowy front, kolejny front, cyberprzestrzeń. Oto jeden tylko przykład z tego tygodnia. Wczoraj nastąpił atak hakerski na skrzynkę mailową i konta w serwisach społecznościowych szefa Kancelarii Premiera Polski. Jednocześnie konto jego żony zostało wykorzystane do opublikowania fałszywego oświadczenia sugerującego ingerencję Polski w wewnętrzne sprawy Białorusi. Jest to klasyczna dezinformacja i nie ulega wątpliwości, że ma to związek z faktem, że osoba ta, Michał Dworczyk, od wielu lat aktywnie wspiera przemiany demokratyczne na terenie byłego Związku Radzieckiego. Co więcej, przez wiele lat miał zakaz wjazdu na teren Białorusi i Rosji. Im bardziej jesteśmy uzależnieni od internetowych technologii, tym bardziej stajemy się bezbronni. Rosja, Chiny czy Iran doskonale to rozumieją, a ich ataki na nasze obiekty stwarzają coraz większe zagrożenie dla naszego życia i zdrowia. Nie możemy pozostać bierni na cyber... Państwa Unii Europejskiej muszą wykazać jedność i energicznie współpracować. Dziękuję.